Witaj na kanale Hard Research. Dziś pokażę Ci, jak uruchomić telefon VIVO V czterdzieści w trybie awaryjnym. Aby to zrobić, przytrzymamy przycisk zasilania w naszym telefonie, a następnie przytrzymamy palec na przycisku wyłączenia. Gdy to zrobisz, zapyta Cię, czy chcesz uruchomić tryb awaryjny, a Ty klikniesz OK. Teraz, Teraz poczekamy, aż się uruchomi. Gdy Twój telefon się ponownie uruchomi, zobaczysz ikonę trybu awaryjnego w lewym dolnym rogu. A jeśli otworzysz swój telefon, zobaczysz, że wszystkie aplikacje innych firm na Twoim telefonie są zablokowane, więc zasadniczo aplikacje, które zainstalowałeś, będą mogły być otwierane, więc możesz ich otworzyć i wszystko. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, aby polubić i subskrybować.